Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej wideo recenzji na ehardware.pl. Kurier przywiózł mi 4 podkładki chłodzące pod laptopa. To są modele GRIP 100 i GRIP 110. 4 dlatego, że obydwa modele mam we wszystkich kolorach, w czarnym i białym, więc razem wychodzi, że mam podkładek 4. Zaczniemy od unboxingu, potem zajmiemy się różnicami pomiędzy nimi i ogólnie powiem o tym, jak sprawują się podczas normalnego użytkowania. Pudełko każdego modelu wygląda tak samo, dlatego też mogę zrobić jeden unboxing zamiast każdego modelu oddzielnie. W środku mamy podkładkę zabezpieczoną w piankach, więc nic złego się nie stanie podczas transportu, oraz dokument, niestety w języku niemieckim, który za dużo mi nie mówi. Po angielsku nie ma niestety, ani po polsku. Jest też kabel USB, który będziemy musieli podłączyć do podkładki, podstawki i do laptopa po to, żeby dostarczyć zasilanie do wiatraka. Karton możemy odłożyć. Jeśli chodzi o budowę samej podkładki, to wymiary każda podkładka ma takie same i pozwalają one na użytkowanie razem z nimi laptopów od 12 do 17 cali. Testy podkładek przeprowadzałem przy pomocy 13-calowego MacBooka, który moim zdaniem bardziej przydałaby się ta podkładka dla osób, które lubią w łóżku posiedzieć z laptopem i mają laptopa, który na przykład chłodzenie karty graficznej ma oddzielnie z boku i tam wtedy strasznie się piekli, jak włączą jakąś aplikację bardziej wymagającą. No ale o tym później. Na razie powiem o budowie i różnicach w budowie, tak więc wezmę jeszcze drugi jakiś poglądowy egzemplarz i porównamy je.
Mamy przed sobą dwa modele. To jest model GRIP 110, to jest model GRIP 100. Może na początku powiem o różnicach. Te elementy, czyli ta obwódka, cała obudowa jest wykonana z tego samego plastiku. Oczywiście model biały nieco różni się od czarnego, ale to już zależy od materiału wykorzystanego po to, żeby uzyskać taki, a nie inny kolor. Jeśli chodzi o to, co jest nad wentylatorem, co oddziela wentylator od laptopa, to w przypadku GRIP 100 mamy użytą siatkę. No i ona rzeczywiście bezpiecznie oddziela laptopa od wentylatora. Jednak bezpieczniejszą opcją jest wykorzystana powłoka w modelu GRIP 110. Jest ona wykonana z aluminium. I to rzeczywiście wygląda solidniej, chociaż wizualnie bardziej podoba mi się ta siatka wykorzystana w GRIP 100, bo wentylator jest taki wyeksponowany i ładnie to wygląda. Różnicą, która pozwala nam odróżnić te dwa modele, która najbardziej rzuca się w oczy, to ilość portów USB. W modelu GRIP 100 mamy tych portów jeden, czyli po prostu to gniazdo, które wykorzystujemy na zasilanie laptopa, możemy wykorzystać, nie jest zmarnowane, dlatego że na podkładce znajduje się jeszcze jeden port, który pozwala na podłączenie tam jakiegoś urządzenia. I jeśli sprawdzałem, klawiaturę można podłączyć, klawiatura działa, jednak z myszką miałem pewne problemy. Inaczej jest w przypadku modelu GRIP 110. Model GRIP 110 posiada, można powiedzieć, że to jest wbudowany hub. Mamy tutaj trzy wejścia USB, które możemy wykorzystać do podłączenia jakichś peryferiów, natomiast jedno służy do zasilania wentylatora. Obydwa te modele mają 20-centymetrowy wentylator o średnicy 20 cm, który rzeczywiście chłodzi, a jak chłodzi, to powiem w następnej części naszej wideorecenzji. Mamy przed sobą podkładkę, a na niej MacBooka Pro 13-calowego. Jak widać, nie ma żadnych problemów ze zmieszczeniem tego modelu. Nie wiem, jak to będzie z 17-kami. Producent chwali się, że na podkładce zmieścimy laptopa od 12 do 17 calowego, ale no jak widać to jest 13 cali i mamy taki mały odstęp tylko do krawędzi. No ale już mniejsza z tym, zawsze może trochę wystawać. To może nie będzie wyglądało za dobrze, ale jeśli tak jest w specyfikacji, no to tak też Wam mówimy.
Ważnym elementem tutaj tej podkładki, jeśli już postawimy laptopa i widzimy co i zaczynamy pracę, to odruchowo laptopa kładziemy w miarę wysoko. Jednak nie jest to dobrym pomysłem, gdyż kładąc ręce na powierzchni laptopa, laptop zsuwa się w dół. No ale na szczęście po jakimś czasie napotyka na swojej drodze pasek antypoślizgowy, który uniemożliwia temu laptopowi dalsze spadanie i możemy już komfortowo pracować. Miałem powiedzieć parę słów o chłodzeniu. W moim przypadku nie sprawdzałem temperatury komputera jakimś programem czy czymś specjalistycznym. Postanowiłem sprawdzić możliwości tej podkładki, w czym ona pomaga w praktyce. Więc odpaliłem sobie Premiere Pro i After Effects naraz. I o ile czasem laptop zawodzi, działa niezbyt płynnie, to z podkładką chłodzącą nie napotkałem się z takim problemem. Naprawdę chłodzenie daje bardzo dużo laptopowi. No i dzięki tej podkładce mogłem płynnie obrabiać jednocześnie i w Premierze, i w After Effects. Także podkładka po prostu to nie jest jakiś tylko dla wygody wymysł, czy jakaś atrakcja wizualna. Podkładka naprawdę pomaga w codziennych pracach. Podłączenie podkładki jest banalnie proste. Mamy kabel USB wystarczającej długości, żeby sięgnąć wszędzie, gdzie tylko chcemy, do jakiego portu USB chcemy. I ja teraz podepnę. Laptop podaje prąd do podkładki, no i wentylator po prostu zaczyna się kręcić i chłodzić laptopa. Z tyłu podkładki mamy suwak, który służy do ustawiania szybkości pracy wentylatora. I coś, o czym jeszcze wcześniej powiedziałem, to jest w modelu wyższym, czyli GRIP 110, mamy możliwość podłączenia zasilania z zasilacza, także port USB mamy wolny, no ale też jednocześnie hub USB nie działa. To by było na tyle, jeśli chodzi o ocenę tych podkładek. Przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, produkty z serii Grip to dobrze wykonane produkty oraz takie produkty, z których na pewno będziemy czerpać radość. Polecałbym je szczególnie każdemu, kto z laptopa korzysta jak z domowego peceta. Wracając do domu kładziemy laptopa na takiej podstawce i od razu wygodniej nam się go użytkowuje. Z racji, że dostałem aż 4 podstawki, to teraz pokażę Wam je wszystkie, jak wyglądają. To jest podkładka GRIP 110, biała. Z tyłu ma te 4 porty.
Oraz ta aluminiowa powłoka, której w modelu Grip 100 nie ma. To był biały model, to natomiast jest czarny model. Wygląda tak. Teraz pokażę Wam model Grip 100. To jest biała wersja i to jest w sumie model, który chyba najbardziej przypadł mi do gustu, najdłużej go używałem, pomimo tego, iż hub USB pozwala na podłączenie tylko jednego urządzenia. Co dla mnie jest wystarczające, bo ja podłączę sobie tylko klawiaturę i nie mam już dalej z niczym problemu. Myszki nie udało mi się podłączyć. Nie wiem, co było tego winą. W każdym razie klawiaturę dało radę i dlatego taka podkładka Grip 100 dla mnie byłaby wystarczająca. No i do tego ten biały design wygląda całkiem fajnie. I tutaj mamy czarną wersję tej podkładki. Pamiętajcie, że produkty firmy HanJung możecie najtaniej kupić w sklepie procpu.pl.